Miasto aniołów, wielkie miasto, niezdobyte miasto Boga, stolica świata. To części najdłuższej nazwy geograficznej świata według Księgi Guinnessa, a w całości brzmi ona tak.
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานี บุรีรมย์ อุดมราชนิเวศน์มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์
Dziś uciekamy do Bangkoku. Witajcie w kolejnej ucieczce z miasteczka. Stolica Tajlandii to prawdziwy gigant z niemal sześcioma milionami mieszkańców na powierzchni ponad tysiąca pięciuset kilometrów kwadratowych, którą może zobrazować kwadrat o boku czterdziestu kilometrów. Ludność całej aglomeracji to ponad dziesięć milionów osób, zatem ponad jedna czwarta obywateli Polski. Paradoksalnie Bangkok to stosunkowo młode miasto, bo jego stołeczna historia sięga niespełna dwustu pięćdziesięciu lat w przeszłość, gdy po zamachu pałacowym władzę przejął zbuntowany generał Chakri, mianując się królem Ramą pierwszym i zakładając dynastię, której panowanie trwa po dziś dzień. Swój pałac wybudował na wschodnim brzegu rzeki Chao Phraya, zostawiając poprzednią stolicę po drugiej stronie. Dynastia Chakri rozpoczęła dynamiczny rozwój miasta, budując wystawne pałace i świątynie i przyciągając łaknących dobrobytu ludzi, a wielka budowa i napływ ludności wciąż trwają, co widać w tym niezwykłym mieście niemal na każdym kroku, a zamiast pałaców i świątyń buduje się coraz wyższe i nowocześniejsze wieżowce.
Tak ogromny rozkwit metropolii pociągnął za sobą zwiększenie potrzeb komunikacyjnych i tak na początku lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku lawinowo rosnąca ilość samochodów doprowadziła do niewydolności transportu w mieście, a Bangkok po dziś dzień jest w czołówce najbardziej zakorkowanych miast Azji. Tajski rząd zaczął rezygnować z połączeń kolejowych i tramwajowych, gdy okazało się, że przejazdy i szyny bardzo zmniejszają płynność ruchu. I wtedy właśnie zrodził się projekt, którego prawie czterdziestoletnia ewolucja zakończyła się stworzeniem systemu, który właśnie widzimy. Chodniki biegnące na wysokości drugiego piętra to dojście do stacji kolejki Skytrain, której torowiska zbudowane są na estakadach. Ich wysokość sięga nawet dwudziestu pięciu metrów nad ziemią w miejscach, gdzie linie się przecinają, ale dzięki temu wraz z tradycyjnym podziemnym metrem system komunikacji miejskiej Bangkoku zyskał sieć szybkich i wysokopojemnych połączeń. Same pociągi właściwie nie odbiegają od wagonów metra, zwłaszcza kiedy widzimy zmęczone twarze pasażerów i całą stacyjną infrastrukturę, tak podobną niemal w każdym rodzaju miejskich kolei. Jednak widok za oknem i tak wysoko uniesione otoczenie stacji dodają Bangkokowi wrażenia ultranowoczesności, zwłaszcza w jego najbardziej futurystycznych dzielnicach, gdzie stacje kolejki niejednokrotnie łączą się nadziemnymi chodnikami bezpośrednio ze szklanymi drapaczami chmur. Posąg króla Ramy szóstego i pomnik Ramy dziesiątego wraz z czwartą małżonką to zacne powitanie jak na miejski park. Lumphini, który nazwę zawdzięcza miejscu urodzenia księcia Siddharthy Gautamy, a po oświeceniu Buddy, to pierwszy otwarty dla wszystkich park w Bangkoku i całej Tajlandii.
Swoje istnienie zawdzięcza szczodrości Ramy szóstego, który przekazał należącą do niego ziemię na cele publiczne. Początkowo miały to być tereny targowo-handlowe, jednak położenie na ówczesnych obrzeżach miasta spaliło ten plan na panewce, a zielony teren zyskiwał coraz większą popularność jako miejsce wypoczynku mieszkańców. Dziś znajdziemy tu trasy do biegania i skatingu, siłownię na świeżym powietrzu, basen, salę taneczną czy nawet bibliotekę. Odbywają się tu darmowe koncerty, wspólne karaoke, można dołączyć do grup ćwiczących tai chi, zumby, aerobik, a nawet breakdance. Jednak turystów najbardziej przyciągają stali mieszkańcy parku. Waran leśny to jeden z największych gatunków jaszczurek, niewiele odbiegający rozmiarami od słynnych kuzynów z Komodo, uważanych za największe. Rekordowo dużego warana leśnego znaleziono na Sri Lance i mierzył aż trzy metry dwadzieścia jeden centymetrów. Są świetnymi biegaczami, pływakami i nurkami, bo potrafią wstrzymać oddech nawet na pół godziny. Choć miasto nie jest naturalnym ekosystemem waranów, to w parku Lumphini jaszczury znalazły doskonałe warunki bytowania w sztucznych jeziorach i kanałach, właściwie bez naturalnych wrogów, bo nawet dla człowieka są atrakcją. Tymczasem widzimy łódki, które można w parku wypożyczyć i podziwiać to miejsce i życie waranów z perspektywy wody. Liczne altany i pawilony służą jako miejsce wspomnianych wcześniej koncertów i wydarzeń kulturalnych, ale też schronienie dla ćwiczących wspólnie grup i ludzi uprawiających wszelkie inne aktywności. Oczywiście również pozbawione ruchu formy wypoczynku mają w Lumphini mnóstwo przestrzeni do wykorzystania, pod warunkiem, że nie będą nadmiernie ingerować w ulubione terytoria waranów. Jaszczurki generalnie są łagodne i można je podziwiać z zupełnie bliska bez obaw. Ataki na ludzi zdarzają się jedynie w obronie potomstwa i miejsc gniazdowania. W pozostałych przypadkach to warany ustępują z drogi człowiekowi i uciekają do wody. Oczywiście dość łatwo zbliżyć się do nich, a nawet dotknąć, dając im jedzenie, na przykład jajka. Ale pamiętajmy, że to dzikie zwierzęta, a nie udomowieni pupile. I tak nasza wizyta w Parku Lumphini dobiegała końca, a najwyższy czas pożegnania pokazał nam wyjątkowo piękny gnomon.
W jednej z najstarszych dzielnic stolicy Tajlandii usłyszymy pięć dialektów języka chińskiego, a jeszcze w połowie ubiegłego wieku można było tu znaleźć meliny z palarniami opium i nielegalnym hazardem. Witajcie w Talad Noi, chińskiej dzielnicy Bangkoku. Chinatown powitała nas krótko po zmroku i byłaby to doskonała pora na spacer jej główną arterią Yaowarat Road, gdyby nie sobotni wieczór. Światła neonów, warkot silników, kolorowe stragany i mnóstwo zapachów najlepszych street foodów w mieście to magnes dla całej rzeszy turystów spragnionych tutejszych smaków, pamiątek i przede wszystkim budzących zazdrość fotek. Tak też i my ruszyliśmy w coraz gęstszy tłum zalewający Yaowarat Road, by poczuć klimat tego miejsca i zrobić jak najwięcej zdjęć tej rozświetlonej kolorowymi neonami i sklepikami ulicy. Kiedy król Rama pierwszy przeniósł stolicę na zachodni brzeg Chao Phraya, chińscy kupcy szybko zwietrzyli doskonałą koniunkturę w nowym mieście i zaczęli przenosić swoje interesy w pobliże budującego się Bangkoku. Z czasem w dzielnicy rosnącej na dawnych polach ryżowych król Rama piąty nakazał budowę dróg i tak pod koniec dziewiętnastego wieku powstała Yaowarat Road, która jako jedna z najszerszych ulic Chinatown skupiła najlepsze sklepy ze złotem, ubraniami, pamiątkami, a nawet instrumentami muzycznymi. Na początku dwudziestego pierwszego wieku Talad Noi uważano za obszar z największą ilością sklepów jubilerskich na świecie, a Yaowarat Road dostała nawet przydomek Złotej Drogi. Dziś ten fragment tajskiej stolicy cechujący się wyjątkowym klimatem i olbrzymią ruchliwością wyróżnia się również najwyższymi w Tajlandii cenami gruntów.
Co ciekawe, to właśnie w Chinatown na początku dwudziestego wieku zaczęły powstawać najwyższe budynki Bangkoku i całej Tajlandii, gdy wzdłuż Yaowarat Road budowano siedmio do dziesięciopiętrowe budynki ze sklepami i restauracjami. Z czasem przyległe do ulicy tereny zyskały na znaczeniu i cała okolica określana jest jako Yaowarat, po dziś dzień zachowując swój wysoki status na handlowej mapie Tajlandii. My tymczasem, zmęczeni nieprzebranymi tłumami tłoczącymi się na Yaowarat Road, postanowiliśmy zajrzeć w boczne uliczki, których spokój zaskakująco kontrastował z krzykliwością i jaskrawością głównej arterii Talat Noi. Chińska dzielnica Bangkoku obfituje w miejsca, które królują na Instagramie, jednak by je zobaczyć, trzeba koniecznie przyjść tutaj w dzień. Dlatego ruszyliśmy dalej ku kolejnej nocnej atrakcji w innym, znanym zakątku tajskiej stolicy. Kto nie jechał tuk-tukiem w Bangkoku, ten w ogóle nie był w Bangkoku. Szalona jazda tuk-tukami wprawdzie nie była w naszych planach, ale w sobotni wieczór ciężko tu o dużą taksówkę, a tym sposobem niechcący zaliczyliśmy jedną z najpopularniejszych atrakcji tajskiej stolicy. Ten rajd zawiódł nas do ostatniej przystani wieczoru w mieście, wyjątkowo uwielbianej przez turystów ulicy Khao San. Na tej niewielkiej ulicy znajduje się zagłębie tanich noclegów, imprezowych klubów i knajpek, w których dzięki tanim drinkom i morzu piwa Chang utrudzeni backpackerzy walczą o swoje małe Kac Vegas w Bangkoku. To właśnie tam Leonardo DiCaprio dostał mapę wiodącą do niebieskiej plaży, do której wrócę jeszcze w kolejnych odcinkach. Na Khao San postanowiliśmy zjeść kolację z obowiązkowym browarkiem gdzieś między mnóstwem straganów z darami ziemi, od owoców i soków, aż po legalną w Tajlandii marihuanę i całym osprzętem ułatwiającym jej konsumpcję. Najedzeni i napojeni ruszyliśmy zatłoczonymi i zakorkowanymi ulicami wieczornego Bangkoku, tak kolorowego, zróżnicowanego i zmieniającego krajobraz jak kalejdoskop w miarę przemieszczania się z miejsca na miejsce. To był intensywny i emocjonujący dzień, tak jak to niezwykłe miasto, którego nowoczesność i szyk biznesowych centrów w mgnieniu oka przechodzi w zaniedbanie i brud na ich obrzeżach.
Tu szkło i aluminium miesza się z zapleśniałym betonem, a po oświetlonych witrynami ekskluzywnych sklepów i restauracji chodnikach biegają wielkie karaluchy i szczury. Z takimi refleksjami nadszedł czas na sen, a już dziś zapraszam na kolejny odcinek ze stolicy Tajlandii.